Cześć, tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
Cześć, tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki. Czy wy, tak samo jak my, nie możecie doczekać się już wakacji?
Jeszcze tylko niecałe dwa tygodnie!
Albo aż dwa tygodnie. Dlatego dzisiaj mamy dla was dziewięć sposobów, jak przyspieszyć wakacje. Mamy nadzieję, że wam się przydadzą.
Oglądajcie film!
Jak u każdego ucznia, tak i w moim pokoju jest masa różnych rzeczy związanych ze szkołą. Wszędzie leżą porozkładane lektury, książki, zeszyty. Zawsze w zasięgu ręki mam plecak czy torbę na dodatkowy angielski. A na biurku porozkładane piórnik, flet, no i oczywiście książki, żeby odrabiać lekcje. I jak tu w takim klimacie można poczuć wakacyjny vibe? Muszę się tego pozbyć jak najszybciej. Jeżeli chcecie przyspieszyć wakacje, musicie jak najszybciej pozbyć się tych wszystkich rzeczy. Książki i zeszyty pochowajcie gdzieś głęboko do szafek, tak żeby ich nie widzieć i nie myśleć o szkole. Flet i piórnik też muszą zniknąć. Wreszcie koniec z lekturami szkolnymi. Teraz będę czytać to, co lubię. A lekturę, którą ostatnio przerobiliśmy, oddaję jak najszybciej do biblioteki. Strój na W F i worek na buty też mi się źle kojarzą. Wrzucam to głęboko do szafki. O, jeszcze torba z dodatkowym angielskim. Do zobaczenia we wrześniu.
Hejka, co robisz, Monika? Wow, jaki ty masz porządek w tym pokoju. Co tu się stało?
No jak to co, nie widzisz? Pochowałam wszystkie rzeczy związane ze szkołą.
Ale po co? Przecież szkoła się jeszcze nie skończyła.
Po co ty się głupio pytasz? To jest jeden ze sposobów, jak przyspieszyć wakacje.
No faktycznie, to świetny pomysł. Ja też zaraz pójdę do swojego pokoju i zrobię to samo.
Ja, jak tylko pochowałam te wszystkie rzeczy, od razu poczułam wakacyjny vibe.
Dobra, to ja lecę do swojego pokoju, ale pokażę ci mój mały sposób, jak sobie przyspieszyłam wakacje.
Tak? A co to jest?
Popatrz, zrobiłam sobie taki wakacyjny warkoczyk.
Wow, te warkoczyki to już na maksa mi się kojarzą z wakacjami. Same je sobie nieraz robiłyśmy na jakichś wyjazdach.
Dobra, to ja lecę sobie robić porządki u siebie.
Agatko, jak słyszysz słowo wakacje lub lato, to z czym ci się to kojarzy?
Jak to z czym? Z lodami!
No właśnie, więc żeby przyspieszyć wakacje, musimy jeść dużo lodów.
No to na co czekamy?
Poczekaj, Agatka, sprawdzę, czy mamy w zamrażarce jakieś lody. Wow, są dwa pudełka, ale będzie wyżerka.
Monika, daj mi więcej czekoladowego.
No dobra, smacznego, Agatka.
Mmm, uwielbiam lody.
I co, czujesz, jakby były wakacje?
No pewnie, przecież w wakacje zawsze jemy dużo lodów.
Ej, spójrzcie, tutaj jest lodziarnia, chodźmy na lody.
Ja bardzo chętnie.
No jak to znowu lody? Przecież przed chwilą w domu jadłyście.
No ale mamo, trzeba jeść dużo lodów, bo to przypomina wakacje.
Dzięki temu właśnie przyspieszamy sobie ten wakacyjny czas.
Oj, wy dziewczyny to zawsze macie jakieś dziwne pomysły. No ale dobra, chodźmy, chociaż po jednej gałeczce sobie kupicie.
Po jednej, no ale dobre i to. Ja chcę lodu włoskiego śmietankowego.
A ja może wezmę sobie szarlotkę. Mmm, ale pycha.
Mój też jest wspaniały. Ej, mamo, zobacz, tutaj też są lody.
No widzę, ale przecież wy już jecie lody.
To ty szybko zjemy i kupimy następne.
O nie, nie, to To już za dużo. Wystarczy wam na dzisiaj już tych lodów.
No tak, ale jedzenie bardzo dużej ilości lodów to jest dobry sposób na przyspieszenie wakacji.
Pozdrawiamy Zosię.
Kolejnym sposobem na przyspieszenie wakacji jest wypełnienie każdego dnia różnymi zajęciami od rana do wieczora.
Tak, wtedy nie ma nudy, a czas szybciej leci.
Do tego przygotowałam sobie kalendarz i tam zaplanuję sobie każdy dzień. Dzisiaj mamy ósmego czerwca, co by tu porobić?
Może pojedziemy na zakupy?
Tak, dobry plan, wpisuję to. Jutro dziewiątego czerwca, czyli niedziela. Co będziemy robić?
No jak to co? Zawsze w niedzielę jeździmy do babci i dziadka.
No tak, czas w niedzielę nam szybko zleci. W poniedziałek umówiłam się z Olą, też będzie super.
A we wtorek masz jakieś plany?
No właśnie, muszę coś wymyśleć.
Wiesz co, bo przychodzi do mnie przyjaciółka, może porobisz coś razem z nami.
O, i to jest dobra myśl, zapisuję to. W środę nie muszę nic zapisywać, bo to jest dzień, na który czekam najbardziej.
No tak, konie.
No pewnie, że konie. Po szkole całe popołudnie spędzam w stajni. Teraz czwartek. W czwartek kończę dość wcześnie. Może pójdę sobie na rower.
No dobra, a w piątek mama obiecała, że zabierze nas na całe popołudnie do ogrodu botanicznego.
Wow, fajnie, zapisuję to do kalendarza. Dobra, to samo zrobimy później z ostatnim tygodniem roku szkolnego. Kolejny sposób na przyspieszenie wakacji.
Ale za to jak skuteczny!
Nie wykorzystujemy tego często, tylko na wyjątkowe okazje.
A przecież, żeby sobie przyspieszyć wakacje, to jest wyjątkowa okazja.
Tak, dlatego użyjemy naszych magicznych mocy.
Magicznych mocy! Uwaga, uwaga!
Trzy.
Dwa, jeden, skok!
Wow, nasze czary zadziałały. Gdzie my tu jesteśmy?
No jak to gdzie? Na plaży, na wakacjach!
No to co, przebieramy się w stroje kąpielowe i śmigamy do wody. Ale te nasze czary są fantastyczne.
Wy, jeżeli macie takie moce, to też możecie sobie przyspieszyć wakacje.
Polecamy, to bardzo szybki i niezawodny sposób. Papa, kochani, my idziemy teraz się opalać i kąpać w jeziorku. Jeden ze sposobów na przyspieszenie wakacji jest przygotowanie akcesoriów wakacyjnych. Ja już mam stylówkę do plażowania. No i oczywiście popijam sobie pyszną lemoniadę. A dla relaksu huśtam się na ogrodowej huśtawce. Tutaj już naprawdę czuć wakacyjny klimat. Powyciągałam już też akcesoria na plażę. Nic, tylko wskakiwać do jeziorka albo do morza. Agatka pewnie nie raz zleje mnie swoją psikawką na wodę. I mam nadzieję, że zbuduje ładne zamki z piasku. Co to by były za wakacje bez skakania na trampolinie? Nie może też się obyć bez opalanka na leżaczku. Gotowe mam już rolki, różne piłki, paletki i lotki do badmintona. No i oczywiście rower. Za chwilę zamieniam kapelusz na kask i śmigam na rowerową wycieczkę.
Monika, trochę mi się nudzi, ale bym chciała, żeby już były wakacje. A ty? Co teraz robisz?
No w sumie też nie mam nic ciekawego do roboty. Tak oglądam jakieś głupoty w telewizji.
A siądę koło ciebie, pooglądamy coś razem.
Ej, Aga, a może pooglądamy filmy na naszym kanale?
Tak, nasze filmy wakacyjne!
Przecież oglądanie zdjęć lub filmów z wakacji sprawia, że człowiek się czuje, jakbyś już był na tych wakacjach.
Czyli to jest też dobry sposób na przyspieszenie wakacji.
No dobra, Agata, to który film oglądamy?
Może z naszych wakacji w Łebnie w tamtym roku.
Tak, ale było fajnie. Agatki i Moniki!
O, burza piaskowa! Agatka, nie możesz patrzeć na to, tak? Monika teraz tyłem, uwaga!
Nie, ja nie chcę.
Już jest M L X, już jest L M X, już Melek X.
Jak to, co jest? Jak?
No ten Melek X.
Gdzie ty biegniesz, Agatka? Do M L X-a? Tak. Mamunia, ty jesteś tam gdzieś?
Jestem tu, w drugim rzędzie.
Gdzie ty jesteś? A, w drugim rzędzie, dobra.
Hello.
Je...
Ale chwila!
<laughs> O co tu chodzi?
Ale...
O co chodzi?
I was breathless when we first met. Couldn't keep my hands away.
No dobra, to może teraz z nadmorza przenieśmy się w góry.
A pamiętasz, jak złamałaś rękę w Zakopanem?
No, trochę to było smutne, ale wakacje ogólnie były bardzo fajne.
Ten film ogląda bardzo dużo naszych widzów.
A to taka niefajna przygoda.
Nos na nosalu.
Nie. Taki bąk sobie siedział, no to ja mu tak zrobiłam.
Pomocy! Wciągnęło mnie tutaj w jakąś dziurę! Ej, ej, gdzie wy jesteście? A tu, <laughs> zobaczcie!
Zaczekajcie!
A pamiętasz, Agatka, nasze wakacje w sierpniu?
Ja jeszcze wtedy byłam mała i mało co pamiętam.
Dobrze, że nagrywamy filmiki, to wszystko sobie możesz obejrzeć na naszym kanale.
Filmiki Agatki Moniki! Yeah!
Fajnie, Agatka. Agatka.
We, zero, one, we, zero, one. A teraz na tamtą wyspę. Zobaczymy, czy nam się uda ją dookoła przejechać.
A Agatka jest kapitanem, tak? Statku.
Ale... O, ale byłyśmy wtedy małe!
Ja nawet tutaj nie mogę się rozpoznać.
A ja byłam wtedy młodsza niż ty teraz. I szczerze mówiąc, też niewiele pamiętam z tych wakacji.
Dobra, to oglądajmy dalej. Zaraz sobie wszystko przypomnimy.
Jazda konna to moje hobby, dlatego zawsze jak przyjeżdżam do stajni, czuję się, jakbym była na wakacjach. Chcecie zobaczyć, jak jeżdżę? Oglądajcie dalej filmik. Na początku konia należy osiodłać. Wszystko gotowe i już idę z ogarniętym koniem na halę. Na początku muszę rozstępować konia. Ten chód jest powolny, ale od tego trzeba zacząć. Koń, tak samo jak człowiek, potrzebuje rozgrzewki. Teraz jadę kłusem, to nieco szybszy chód konia. I teraz już w końcu przeszłam do galopu. Tutaj potrzebne jest odpowiednie zgranie z koniem. Gdy tylko coś źle zrobię, trenerka zwraca mi uwagę i muszę się poprawić. Czasami koń bywa niespokojny, trzeba na to uważać. Jazda konna tylko z pozoru wydaje się być prosta. Tutaj naprawdę trzeba długo ćwiczyć, żeby być w tym dobrym. Wiem, że moja jazda jeszcze nie jest perfekcyjna, ale z wielką radością będę robiła wszystko, żebym jeździła coraz lepiej.
Wakacje to czas, w którym często się gdzieś wyjeżdża.
Tak, więc może namówmy rodziców na jakąś wycieczkę.
Taki szybki rodzinny wyjazd przypomni nam wakacje.
No dziewczyny, ale miałyście fantastyczny pomysł, żeby wyciągnąć nas dzisiaj na tą wycieczkę. Pogoda jest wyśmienita.
Dotlenimy się, pooddychamy świeżym powietrzem. Będzie fajnie.
Nie czujecie się, jakbyśmy byli gdzieś na jakimś wakacyjnym wyjeździe?
No właśnie, to miałem powiedzieć, że czuję się tak jak tak, jakbyśmy byli
No właśnie, ja tak samo.
No.
gdzieś już na wczasach, ale fajnie, na wakacjach, super.
No.
Tak, spacerujemy sobie, chodzimy.
No i właśnie o to chodziło. Codziennie musimy sobie robić takie wycieczki.
No właśnie, wtedy klimat wakacyjny poczujemy jeszcze szybciej.
Czyli można powiedzieć, że takimi wycieczkami przyspieszamy sobie wakacje.
Jeżeli chcecie poczuć to samo, to często zabierajcie rodziców na takie przechadzki.
Długo chyba nie będziecie musieli ich przekonywać.
Takie wycieczki, takie spacerki są fajne i dla dzieci, i dla dorosłych.
Monika, Monika, mam kolejny sposób, jak przyspieszyć wakacje.
A jak chcesz to niby zrobić za pomocą długopisu i zeszytu?
Oj tam, oj tam, nie nabijaj się. Ja tu mam poważne sprawy. Zróbmy listę rzeczy, które chcemy zabrać na wakacyjny wyjazd.
Tak, to jest myśl! Dlaczego ja o tym wcześniej nie pomyślałam?
Na szczęście masz młodszą siostrę, która o wszystkim myśli.
Dobra, to zapiszmy, co bierzemy na wakacje?
Zacznijmy może od kosmetyków.
Robienie listy rzeczy, które się bierze na wakacje, powoduje, że zaczynamy o nich ciągle myśleć. I co chwilę przypomina nam się jakaś rzecz, którą dopisujemy do tej listy.
No widzisz, jak to działa?
No, muszę przyznać ci rację, to jest świetny sposób na przyspieszenie wakacji.
Który sposób wam się najbardziej podobał?
A może wy macie jeszcze jakiś sposób, aby przyspieszyć wakacje? Jeżeli tak, piszcie nam o tym wszystkim w komentarzach.
Klikajcie łapeczki w górę pod dzisiejszym filmem.
Klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie, oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Agatki i Moniki.
Wbijajcie naszego Instagrama.
Oraz Facebooka.
Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem.
Z dzwoneczkiem.
Do zobaczenia, pa!
Pa!